Tak wygląda zimowanie w grudniu. Część oczywiście moich roślin. Kawa arabska, cytryny skierniewickie, banany siam ruby, daktylowiec kanaryjski. Tutaj duży ensete glaucum i mniejszy. Tak dla porównania, ten po lewej w doniczce, ten po prawej był w szklarni. No, różnica jest kolosalna, można powiedzieć. Dzisiaj przyszła lampa. Próbuję doświetlać kolokazję, czy jak to się tam zwie. Jedna żarówka, świetlówka znaczy się 8500K dla roślin, tyle że akwariowych, ale zobaczymy, czy się uda. Druga 4500 albo 6000. No zobaczymy, co z tego wyniknie. To na tyle.